Kolejny dzień nieudanych dungeonów. Ile to potrwa? A... O kuźma! Dobra, jesteśmy po intrze, więc zaczniemy. Jak widzicie, od dzisiaj będę robił takie małe wstępniaki zamiast normalnego przywitania się. Jeżeli wam oczywiście będzie się wam podobało, no to dajcie znać w komentarzu, czy chcecie takie wstępniaki więcej, czy po prostu normalne takie przywitania. Więc tak, e, dzisiaj będziemy oczywiście e, ogłosić wyniki, ale to wiadomo pod koniec odcinka. Dzisiaj e, opowiem wam troszeczkę rzeczy, co się tu jak zawsze zmienia. Chciałem e, przy okazji podziękować jednemu widzowi, Anoi Melpa, nie wiem, czy dobrze czytam twój nick, źle to przepraszam, za porady w sprawie e, lochów i innych rzeczy. Ogólnie dziękuję za wysłanie mi tyle rzeczy, które ma pewno kilka rzeczy na pewno mi się e, przyda, na przykład e, pupile, które nie wiedziałem zazwyczaj, które mam wyekspić i troszeczkę e, podziemia w twierdzach, więc dziękuję za porady, cię oczywiście pozdrawiam. E, więc tak, mm, aktualnie mam sto sześćdziesiąty ósmy poziom, w końcu udało mi się też wczoraj mieć te, nie przepraszam, nie wczoraj, przedwczoraj tysiąc run, więc o, oczywiście mam przygotowane, e, nie przygotowane, przepraszam, mam zdobyte już oczywiście runy, które mogę mieć oczywiście na przedmiotach. Przykładowo już mam na przykład obrażenie na ogień, który może mi się przydać już na locha, przykładowo na cyrku. Może teraz się uda przy okazji kliknąć. Ostatnio mi zabrakło mi, nie wiem, jedna czwarta. Ale znajdziecie zwiadowca, jak właśnie wiadomo, ma dwadzieścia miliardów uników, no i tyle co, no. Ale może... Nie, dobra. No, grzybki trzeba oszczędzać na tego, na potkę, bo mi się wczoraj skończyła potka, więc... Ale czekaj, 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 czekaj. Dobrze pamiętam, to było tu. Tu. A, to jutro dostałem potkę, ale to nie muszę się przejmować, tylko muszę poczekać te, mm, trochę pięć godzin. Dobra, jeszcze tutaj sobie przeklikamy. Zanim życie przegram, bo to nic, no właśnie, nic nie daje. Dzisiaj też kończymy event Expa. Więc trzeba oczywiście wykorzystać to wszystko, co, mog-, co mogę. Przy okazji możecie mi dać e, jeszcze kolejne rady w sprawie e, areny w, w runach. Czy, czy tysiąc po osiągnięciu tysiąca run można coś jeszcze osiągnąć, czy po prostu to już jest koniec? Powiem, że o tym, że jeszcze jest osiągnięcie, że trzeba jeszcze do, dojść do toalety, czyli ogólnie do ostatniego, em, ostatniej, jakby powiedzieć, stanowiska. Ja zawsze mówię na to stanowisko, więc jeśli ktoś ma jakąś radę, będzie oczywiście miło.
Yy, I co? No i tyle. Yy, w lochach aktualnie stoję już na sześć na dziesięć w cyrku. Wieży jeszcze nie dotykałem, bo jeszcze nie dam rady. Porta na razie mam dwa na dziesięć, udało mi się oczywiście zrobić. Yy, w podziemiach, w lochach udało mi się już coś tam zaczynać w katakumbach na tym wyższym poziomie. Więc tego też jestem bardzo zadowolony, tylko szkoda, że itemów się dostaje bez yy, dawania na przykład już do łazienki, do kibla, no bo wiadomo, wtedy ma się itemowe więcej punktów, no ale niestety bywa tak. O, przy okazji mamy klejnocik zielony, więc mogę sobie podmienić. Yy, jeżeli ktoś mi powie, powie, dlaczego mam tutaj klejnot niebieski, to było z tego, yy, z swoja. Yy, więc yy, no. Tutaj damy, czekaj, tak, klejnot podręczność, tak, bo ostatnio dałem sobie klejnot i przez to straciłem nieraz klejnoty. Głupim sposobem. Myślałem, że ta babka jest lepsza niż moja postać, już, już miałem się zdziwić. Yy, tu przy okazji zaatakujemy, typiarze, żeby było właśnie jak tam twierdza. O, już mogę ulepszyć twierdzę na dwunasty poziom. Właśnie przy okazji ktoś mi dał jeszcze komentarz, poradnik, że nie opłaca się tak raszować ten skarbiec, że miejsce mi jest potrzebne. Yy, szczerze mówiąc wiem, ale chciałbym przejść osiągnięcie, które nazywa się, yy, że trzeba mieć full ekwipunek, tylko czy, gdzie to było? Um, o, mur. Ulepsz pełni plecak i wypełni go po brzegi. To chciałem oczywiście sobie zrobić, dlatego odpowiem na ten komentarz, który dał mi z jeden z widzów, dlaczego chciałem ulepszyć skarbiec. Ale szczerze mówiąc, posłucham tej rady i może zaczekam z tym ulepszaniem. Może faktycznie dużo nie da, bo ile to daje? pięć statystyk, tak? pięć statystyk, no ale wiadomo, pięć statystyk można mieć za darmo. Ale wiadomo, trzeba szarżować twierdzę, no bo wiadomo, jak twierdzę szarżujemy, mamy oczywiście lepsze, e, mamy lepsze te punkty e, do, Boże, jak się nazywało, Boże, ta krótka pamięć, e, rycerza, Boże, rycerza, przepraszam, jak coś, więc cały czas non stop podbijam rycerza na piętnasty poziom, bo wiadomo, jak będę miał piętnasty poziom, niech jeszcze sobie ulepszę kop, nie, nie, albo trzeba mieć kopa na piętnasty, albo nie trzeba mieć. Yy, muszę sobie dalej jeszcze przeczytać jeszcze info, yy, tam Wikipedia. Bo chcę, bo chcę już wydobywa, wydobywać czarne klejnoty, które dają trzydzieści procent więcej statystyk. Czyli ogólnie przykładowo takim przykładowo item, który daje wszystkie statystyki. O, ten. Tylko po prostu wiadomo, klejnot daje trzydzieści procent więcej niż taki przykładowo siła, no bo wiadomo, to daje na przykład sto osiemdziesiąt trzy, a to mi daje dwieście pięćdziesiąt pięć, ale jak dostanę czarny klejnot, to dostanę na przykład dwieście, o, mniej więcej. Więc przydałoby się już trochę szarżować tą twierdzę, żeby już powoli zdobywać te czarne klejnoty.
Yy, dobra, tu oczywiście trzeba sobie zrobić ataki. Przy okazji też ko-, yy, kolejną dostałem poradę z widzów. Ja o tym często zapominam i dzięki wam oczywiście no przypominam, że na przykład jak atakuję kogoś na twierdzy o, i przykładowo nie mogę nikogo zaatakować przez pięć minut, no bo wiadomo, niektórzy lubią robić obronę. Co tego nie rozumiem dalej, ale cóż, inne osoby tak właśnie robią. Yy, że, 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 no w sumie po-, powiedziałem, że obrona jest niepotrzebna, a sam robię na przykład ulepszenie żołnierzy, no to też jest głupota, no ale wiadomo już przyzwyczajony jestem na inny system. O, i przykładowo jak już nie mogę zaatakować, nie mogę zmienić przeciwnika, no to wiadomo, że mamy e, poczty, walki, twierdzę obronne i kontratak, więc dziękuję tam przy okazji temu widzowi też za podpowiedź. No bo mówię, na tym bardzo często zapominam. Niestety. Dobra, czy ja to wszystko ogólnie zrobiłem, co mogłem zrobić? Tak, tutaj wszystko. Eee, tu tak. To na razie nie mogę robić zbytnio, no bo chciałbym chociaż zrobić ten cykl do siedem dziesięć, a potem zajmę się do tornada, jak będzie miał przynajmniej dziesięć na dziesięć. Boże, nie dziesięć na dziesięć, czterdzieści przynajmniej. Co za zrobimy kości? A właśnie. Zrobimy przy okazji kości.
Witaj.
Ogólnie zeskipuję już do całkowi-, całkowicie. No bo przez dwa dni nieraz nie robiłem w ogóle yy, kości, no bo mówię, ja mam zdolność do za-, zapominania niektórych rzeczy, więc lepiej już sobie teraz na odcinku, może coś ogólnie wpadnie jakaś piątka, bo w, w, przedwczoraj dostałem akurat piątkę z klepsyd.
Może następnym razem się uda. Może następnym razem się uda.
Ym, duchy może to... Nie no, klepsydy mam jeszcze trochę na zapas, ale jeszcze będzie klepsyda.
Może następnym razem się.
<laughs> No jak mówię, udało mi się zdobyć pięć klepsy i dostałem dwieście pięćdziesiąt, bo jeszcze plus był ten event podobny, więc... Nie dwieście pięćdziesiąt, przepraszam, trzysta chyba było, trzysta. O, jest trójeczka, dobra.
Brawo.
Może jeszcze będzie jakaś... No nie.
Brawo.
Więc fajnie, że dostałem piątkę jeszcze akurat na ten event. Drewno, kamień, monetki. A monetki własne. No, niestety. Tak, tak, wiadomo, pech, pech.
Brawo.
O, kamień. Przy okazji nie wiedziałem, że jest... O, przy...
Brawo.
czwóreczkę. Nie, przy okazji nie wiedziałem, nie wiedziałem, że jak dostanę pięć kości, yy, to jest achievement na, za to. Zaraz wam oczywiście pokażę. A wezmę to, bo się przyda, bo...
Może następnym.
A, sorry, nie powiem. Bo nie wiedziałem, że był achievement do klasera za...
Yy, z, z, już wam mówię, gdzie tylko, gdzie to było? Tak na szybko muszę sprawdzić. Nie to, nie to. O, piąteczka, wylosuj pięć identycznych ikon u, u, hazardzista, akurat o to nie wiedziałem kompletnie, więc przyda się oczywiście to, więc statystyk więcej. To, a właśnie, jeszcze nie pokazałem wam, jak wygląda twierdza w lochu. No na razie jest aktualnie tak. Elektrodusza ciemności na szóstym poziomie, to na razie na trzecim, rady, a to na piątym. Mam zaraz zrobić na szóstym, tylko wiadomo, potrzebuję duszę. To na razie na trzecim, no bo wiadomo, gobliny i tego nie robię już ulepszać. Kopanie na razie na szóstym, przygo-, przygodomat. Powiem tak, tu można robić, nie można. Jakby powiedzieć, tego się nie opłaca ulepszać, przy-, tak przynajmniej do maksymalnie dziewiątego poziomu, bo potem nie wiem, czy jest sens. Niby dostałem taki poradnik, że przynajmniej do e, szóstego, nie, przepraszam. E, jak się osiągnie szósty, siódmy poziom, to lepiej już nie ulepszyć, tylko po prostu tak już do trzynastego levela, tak po prostu do przodu, jakby powiedzieć. Więc może tego nie będę dużo, fakt, bo nie daję to dużo, no bo wiadomo, trzeba wypełnić to grzybami, a ja nie, a ja gram teraz już e, eko. Ale zobaczymy, no bo no wiadomo, jakiś tam troszeczkę jakiegoś expo można dostać. Komnaty to, to tu mam na piąty, tutaj też mam piąty i wrota mam na szósty. Dobra, przy okazji znajdziemy jakiegoś przeciwnika, który ma jakieś dwudziesty piąty level ze słabymi jakimiś statystykami. Gdzie mam jakiegoś tu typa, który ma dwudziesty, przynajmniej jakiś piąty i ma... O, ten ma słabsze statystyki, dobra. Dobra. Yy, tutaj damy radę. Zazwyczaj sprawdzam, czy daje radę, czy nie daje rady, bo zazwyczaj przez to dwa razy kliknąłem i przegrywałem dwa razy pod rząd, bo nie patrzyłem się na to, więc mocno na tym będę teraz tracić w dół przez to. Więc lepiej nie skipować tak cały czas, tylko patrzeć za pierwszym razem, czy się wam uda. Dobra, ile tu brakuje dusz do tego, do gladiatora? dwa tysiące, to jeszcze no jakieś kilka godzin muszę poczekać niestety. No ale wiadomo, potem mi to da ile? pięć procent więcej do tego kryta, no bo aktualnie mam dwadzieścia pięć plus za kolejne pięć za miecz zemsty. Aha, okej, dobra. Za pię-, kolejne pięć zemsty? Może przy okazji ktoś mi widzi, w-, powiedzieć mi, o co chodzi, kolejne pięć procent za miecz zemsty. A to jest... A, to jest ten. A, achievement, Boże, nie, to jest ten.
<laughs> Zaklęcie. O, przy okazji. To jest zaklęcie, dobrze, to nie, się nie myślę, przepraszam was. Dobra. Czy wszystko, co tam miałem zrobić na odcinek, zrobiłem? Yy, nakarmić pupilka trzy na... O, właśnie, przy okazji zaatakujmy światło. O, jasne, bo jak? Kurde, jak nie zdobędę jednego jedzonka, to będzie przypał. Ile stracę? No czterysta ka, no to trochę coś. Kib... A, to już kibel było. Dobra, no chyba wszystko, co chciałem powiedzieć na odcinku. Tutaj sobie jeszcze zrobimy atak, wiadomo. Więcej surowców się przyda, to już nie mogę. Dobra, no to cyk. Dobra, no to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać na odcinku. No to co, przechodzimy oczywiście do wyników. Przechodzimy oczywiście do wyniku konkursu, więc wklejam od razu tutaj link z prawidłowo oczywiście hasłem, czyli złoto. Wczytaj tutaj komentarze i osoba tutaj losuje zwycięzcę. Gigaset pięćdziesiąt trzy, gratuluję. Jest napisane oczywiście złoto, ładna postać, pozdrawiam. Dziękuję, również też oczywiście pozdrawiam. Tylko czy jest sub wymagany? Jest tutaj sub wymagany. Więc oczywiście gratuluję, Gigaset. Bardzo bym Cię prosił oczywiście napisanie w komentarzach, e, Boże, przepraszam, na Shakesie, czy na Discordzie, czy na Instagramie. Zapiszę sobie oczy-, oczywiście tutaj sobie link, żeby nie było, że, bo tutaj osoby, które zazwyczaj wygrywa, e, wygrywa, to niektórzy się podszywają na to konto i myślą, że są cwaniakami, że inne osoba wygra, więc tutaj sobie oczywiście zapiszę od razu sobie link, żeby nie było, więc Gigazet, gratuluję, pozdrawiam i dziękuję jeszcze raz za wzięcie udziału. Zapraszam oczywiście na inne konkursy, które będzie może za tydzień. I tyle. Miłego dnia lub wieczoru wam życzę. Cześć.